Właśnie odebrałem wymarzony samochód mojego taty i jadę mu zrobić niespodziankę. Powinienem być za czterdzieści minut. Jestem dosłownie dwie ulice od domu rodziców. Mam już kamerę. Nie wiem, czym się stresuję, <laughs> ale się stresuję. Jesteś w domu?
No hej. Nie, pojechałem zatankować, a co?
To weź odzwoń, jak wrócisz.
Dobra, dobra.
Czekałem trzydzieści minut, ale widzę, że mój tata już jest w domu. Żeby nie zobaczył, że podjeżdżam tylko. Chyba go widziałem. Ej, no wsiadaj!
A, piękne. O, matko. <laughs> Miałeś nie przyjeżdżać.
O, wpis!
Boże, mój kręgosłup. Mam się trzymać? O, wpis. Masakra!
To co, dawaj na chwilę. Czekaj, sprawdzę, czy się nagrywa.
Kiedyś było marzeniem. <laughs> Za Tucsonem się nie obracają, za Insygnią się obracali, jak kupiłem. I właśnie wtedy policja jeździła identycznym. Ale tu nie można się rozpędzać, bo tu stoją w krzakach. Poszedł! Może to był błąd z tym Tucsonem. Nie no, piękny samochodzik. Polecam, polecam, tak, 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 jasne. Jakbym kupił, to bym polecał, ale niestety.